Siema, Eniu.
Coś ty za jeden? Gówno! Znaczy, nie, że ja gówno, tylko gówno cię obchodzi, co ja za jeden! Zara. Czy ja pana przypadkiem nie zabiłem przed chwilą w sushi barze?
Haha! Tak by się mogło zdawać. Jednakoż był to mój brat bliźniak.
Ja się kurwa poleję.
Gdzie tu jest kibel?
Nie!
Stop! Bilet kosztuje dziesięć złotych, a w obuwiu sportowym jedenaście.
Lubię placki. Gówno, prawda!
Bo jak mówi stare rumuńskie przysłowie, jeśli ktoś przerwie ci bój, to go skaratuj.
Synek, jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje.
Weź się, tato.
Ale osiemnastka.
Wyjebali ciecia z domu, bo było nieposprzątane. Gdy nie ma ciecia w domu, to jest nieposprzątane. Wyjebali ciecia z domu, bo było nieposprzątane.
Rurku.
Z czym ryj?
Ujebany farbą, czy nie wiem czym.
Daj kamienia!
Za co? Za kobyle czapę.
Nie wszedł!
Na, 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 tańczę, aż mnie bolą kolana. Na śniadanie była kaszanka i kasza manna od smaku banana, a na drugie śniadanie było wino tanie, a karp pływał ładnie, a deszcz. Zdrowa żywność to jest to oraz regularny stolec, o! I jak się zdrowo żywi, to se czasem można wypić, ale wcale niekoniecznie trzeba się żywić, żeby se wypić od czasu do czasu.
Jestem hardcorem!
Złamany obojczyk! To osłabi twój obojczyk!
Twoja matka jest nieciekawa.
Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki.
Hele! Ura! Zadzierając ze mną, porywasz się z młotyką na przysłowiowe słońce.
Ja słońce, ty motyka.
Ale urwał!
To ja jestem przysłowiowym słońcem.
Krzychu, kadetem teraz!
Czekolada!
Halo? Adrian, przynieś wódkę. Się robi. To ty jesteś Andrzej.
Jam jest czterysta czterdzieści i cztery.
Uważaj, uważaj, uważaj. I dosko się czuję.
Z Legii chłopaki to siusiaki, siusiaki łożysz. A kto Legii nie szanuje, ten kółkiem na ręku nie pracuje. Ararira, ja, ra, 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 ra. Hej!
A wiecie, kto tą budkę zbudował?
No ptaki.
I wiewiórki im pomagały.
Na drodze się nie leży.
Kurwa!
Kto gorszy w judo, ten krwawi dużo!
Zagrajcie coś Wajdera!
A teraz mnie wypierdol!
No, gdzie kucharek sześć? Tam ciosów dwanaście.
A, bo mnie zdenerwował.
Ale to było dobre!
Koniec imprezy. Dziękuję, dobranoc.